Naprawa drukarki serii H P OfficeJet Pro dziewięć tysięcy dziesięć lub dziewięć tysięcy dwadzieścia, kiedy pojawia się komunikat błędu ładowania papieru nawet wówczas, gdy znajduje się on w urządzeniu. Złej jakości lub niepoprawnie włożony papier może spowodować, że drukarka nie będzie pobierała lub podawała papieru. Otwórz podajnik. Wyjmij cały papier z podajnika. Poświeć latarką w obszarze podajnika papieru, aby usunąć cały papier i inne blokujące przedmioty. Przejrzyj papier wyjęty z podajnika. Wyjmij wszystkie pogięte, pomarszczone lub podarte arkusze lub kartki różnej wielkości i typu. Przekartkuj stos papieru, a następnie wyrównaj rogi, stukając stosem o płaską powierzchnię. Włóż papier do podajnika, a następnie dosuń prowadnice tak, aby dotykały krawędzi papieru. Wsuń stos papieru do podajnika aż do oporu. Zamknij podajnik, aby papier pozostał na swoim miejscu. Zbyt szybkie zamknięcie podajnika może doprowadzić do zacięcia papieru. Jeśli jest zainstalowany drugi podajnik, otwórz go. Dosuń prowadnicę szerokości i długości papieru, aby dotykały krawędzi papieru, a następnie zamknij podajnik. Wysuń odbiornik papieru. Spróbuj wydrukować dowolny dokument. Jeżeli problem nie ustąpił, przejdź do następnego kroku. Na rolkach pobierania papieru może gromadzić się kurz oraz inne zabrudzenia, powodując zacięcia oraz problemy z jego podawaniem. Wyczyść rolki, aby rozwiązać te problemy. Do czyszczenia rolek przygotuj następujące materiały: niestrzępiącą się ściereczkę oraz destylowaną lub butelkowaną wodę. Kiedy drukarka nadal będzie włączona, z tyłu odłącz kabel zasilający i wszystkie pozostałe przewody, a następnie odłącz przewód od źródła zasilania. Konieczne jest odłączenie przewodu zasilającego od źródła zasilania, aby uniknąć uszkodzeń ciała lub drukarki. Wsuń odbiornik papieru. Wyjmij podajnik i odłóż go na bok. Jeśli w drukarce jest drugi podajnik, wyjmij go i odłóż na bok. Jedną dłonią przytrzymując pokrywę skanera, obróć drukarkę, aby uzyskać dostęp do dołu urządzenia. Przez cały czas trzymaj dłoń na pokrywie skanera, aby zapobiec uszkodzeniu drukarki. W razie konieczności przy użyciu latarki odnajdź szare rolki pobierania papieru. Zwilż niestrzępiącą się ściereczkę wodą i wyciśnij, aby usunąć jej nadmiar. Wyczyść niestrzępiącą się szmatką rolki, aby usunąć nagromadzony brud lub zanieczyszczenia. Obracaj rolki, aby wyczyścić je na całym obwodzie.
Nadal przytrzymując pokrywę skanera, podnieś, a następnie ustaw drukarkę z powrotem w normalnej pozycji pionowej. Ponownie podłącz przewód zasilający do gniazda ściennego i do drukarki. Drukarka włączy się automatycznie. Ponownie załóż podajnik. W przypadku drukarek z dwoma podajnikami ponownie załóż drugi podajnik. Wysuń odbiornik papieru. Spróbuj ponownie wydrukować dokument. Jeśli problem nie ustąpi, oddaj drukarkę do naprawy. Skontaktuj się z firmą H P, aby uzyskać informacje o możliwościach naprawy i gwarancji.